Jesteśmy w kaplicy zamkowej Zamku Biskupów Warmińskich w Lidzbarku Warmińskim. Kaplica zamkowa w tym miejscu, w, na piętrze skrzydła południowego, funkcjonuje już od końca czternastego wieku. Oczywiście od tego czasu zmieniał się, przez ten długi czas zmieniał się jej wystrój. Obecny wystrój powstał w połowie osiemnastego wieku staraniem i fundacji biskupa Adama Stanisława Grabowskiego, poprzednika biskupa Ignaca, Ignacego Krasickiego. Grabowski był wielkim mecenasem sztuki, promował bardzo dużo działań też i naukowych, ale przede wszystkim przyczynił się do wielu fundacji wyposażeń kościołów w Warmii, ale też i samego zamku i całego zespołu zamkowego. I ta kaplica, której wystrój do dziś podziwiamy, to było pierwsze rokoko na Warmii i pierwszy taki jednorodny, piękny, barokowo-rokokowy wystrój, który możemy podziwiać do dziś. W ramach tego wystroju biskup Grabowski ufundował też instrument, organy w kaplicy zamkowej razem z prospektem organowym. Ten instrument z połowy, dokładnie znamy datę tysiąc siedemset sześćdziesiąty rok jego budowa, skonstruował konstruktor organów o nazwisku Obuch, który kształcił się w dwóch wielkich ówcześnie warsztatach, w Królewcu u niejakiego Kasparicha i w samym Gdańsku u Hildebranda. Powstał taki domowy instrument, który do dziś zachwyca dźwiękiem, ale z powodu, i, i zachowany jest znakomicie, ale z powodu czasów wojennych, kiedy montować trzeba było metalowe piszczałki, głównie te piszczałki potrzebują, potrzebują wymiany i, i, takiego, i takiej konserwacji, żeby można było odtworzyć brzmienie instrumentu właśnie z połowy osiemnastego wieku. Co ciekawe, nasze organy, nasze organy w kaplicy zamkowej do dziś nie są organami, które działają na prąd. One działają tak jak w połowie osiemnastego wieku, to znaczy potrzebny jest kalikant, osoba, która pompuje powietrze. To jest piękny, zachowany instrument z pięknym brzmieniem. Mam, mamy nadzieję, to brzmienie, bo głównie na tym będzie polegała konserwacja, zostanie odtworzone do dźwięku, jaki słyszeli tutaj ci, którzy przyby-, przybywali na uroczystości, na msze właśnie w połowie osiemnastego wieku i od tego czasu do dziś. Także proszę wypatrywać i, i przybywać na koncerty do Kaplicy Zamkowej. No, od przyszłego roku zapraszamy serdecznie.